Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy serdecznie w naszym pielgrzymowaniu śladami Jezusa Chrystusa po kartach Ewangelii. Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam szczególne spotkanie Pana Jezusa z kobietą, która wychodzi z tłumu i po wysłuchaniu nauczania Jezusa mówi: błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Jest to niewątpliwie ze strony kobiety swoistego rodzaju gest pochwalny i dziękczynny dla Jezusa za to, co On sobą reprezentuje, za to, jaką naukę przekazuje ludzkości i zarazem za Jego otwarcie i bycie pośród ludzi. Jest to pochwała Matki Jezusa, błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. <clears throat> Przepraszam. I oto Pan Jezus odpowiada innym błogosławieństwem. Pamiętajmy, na kartach Ewangelii oprócz tak zwanych ośmiu błogosławieństw w Ewangelii Świętego Mateusza jest szereg innych błogosławieństw, gdzie Pan Jezus obiecuje szczególną asystencję Bożą, <clears throat> przepraszam, tym, którzy rzeczywiście są otwarci na Jego Słowo. I to zdanie, które wypowiada, właśnie jest wskazówką dla naszego życia duchowego. Odpowiada: owszem, niewątpliwie błogosławione jest łono, które mnie nosiło i piersi, które ssałeś, ale błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Otóż to zdanie, jak to często bywa w wypowiedziach genialnych ludzi i też nieprzeciętnych umysłów, z jednej strony chwali bardziej jeszcze Matkę Bożą, Matkę Jezusa, a z drugiej strony ukazuje kierunek życia duchowego. Pamiętajmy, Chrystus nie na darmo wypowiada słowa. One mają nas formować. I rzeczywiście, dlaczego Pan Jezus chwali Maryję? Dlatego, że Maryja jest tą, która słuchała Słowa Bożego, które przyniósł jej Archanioł Gabriel i które je wypełniła wiernie, odpowiedziała pozytywnie: oto ja, służebnica Pańska. Przyjęła dar macierzyństwa, dzięki któremu staje się matką Mesjasza i chociaż żyjąca ciągle w cieniu Jezusa, jest tą, która do Chrystusa i przez Chrystusa dalej pomaga zbawiać świat. Także mamy tu piękną pochwałę Najświętszej Maryi Panny na ustach Jezusa, a z drugiej strony kierunek życia duchowego. Otóż, moi drodzy, kierunek życia duchowego to jest słuchanie.
Nie mówienie, nie działanie, najpierw słuchanie. I to nie słuchanie byle czego, radia, telewizji, słuchanie byle kogo, dobrych albo złych przyjaciół, no lepiej dobrych słuchać niż złych. Ale to jest słuchanie Słowa Bożego wypowiedzianego przez Jezusa Chrystusa. Chrystus jest Słowem Bożym. I to dotyczy naszej przestrzeni wewnętrznej. Żeby słuchać Słowo Boże, musimy wewnątrz naszego serca otworzyć miejsce na to Słowo. Pośród codziennych trosk, zajęć i kłopotów, myśli, które tłoczą się w naszym umyśle, w ogóle nie myślimy o tym, żeby porzucić to wszystko i wewnętrznie, w ciszy albo w hałasie, wszystko jedno, wsłuchać się w Słowo Chrystusa. Wsłuchać się i je realizować. To, moi drodzy, jest droga rozwoju duchowego. Kto nie słucha Słowa Bożego, nie przyjmuje je i nie realizuje w swoim życiu, jego zbawienie stoi pod znakiem zapytania. Prośmy więc Ducha Świętego, aby nam pomógł znajdować w naszym życiu, w naszym umyśle i sercu otwarcie na Słowo Boże, słuchanie. Czy to słuchanie w czasie liturgii mszy świętej, czy to lektura osobista, która, jeżeli prowadzona jest w duchu pokory i modlitwy, rzeczywiście formuje mnie wewnętrznie i pomaga mi podejmować może trudne, ale właściwe decyzje. Słowo Boże, abyśmy zasłużyli na błogosławieństwo Jezusa. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je wiernie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.